Hej, hej, witajcie, Kamila z tej strony. Dzisiejszy filmik nagrałam z okazji Dnia Scrapbookingu, Międzynarodowego Dnia Scrapbookingu. Bawimy się przez cały weekend z fanpage'em Dzień Scrapbookingu, ale nie tylko. Zapraszam również na fanpage Świata Pasji, gdzie również odbędzie się kilka transmisji live. Będą zabawy i konkursy, wszystko ogłoszone tam na fanpage'u. Ja natomiast mam dla Was również konkurs. Na czym on polega? Zainspirujcie się moją pracą. Nie musicie wykonać layoutu ani wykorzystywać podobnych mediów czy papierów. Natomiast chodzi o zainspirowanie się techniką, jaką wykorzystuję i stworzenie pracy. Może to być nawet kartka, tak, czy no, layout, mini layout, strona w albumie, cokolwiek macie ochotę. Wrzućcie tą pracę albo w swoje social media, albo wyślijcie do mnie na adres mailowy. Czas macie do 20 maja. Ja wybiorę pracę, która najbardziej mi się podoba i do końca miesiąca ogłoszę wyniki na moim kanale bądź w moich social mediach, jeszcze nie wiem. Tak czy inaczej wszystkie zasady i informacje znajdziecie w opisie pod filmem. Jeżeli filmik Wam się spodoba i techniki, które używam, będą Wam odpowiadać, to będzie mi niezmiernie miło, jeżeli zostawicie po sobie jakiś ślad, a jeżeli nie chcecie przeoczyć żadnych treści, które publikuję na swoim kanale, to zachęcam do subskrypcji i do kliknięcia w dzwoneczek, dzięki któremu będziecie otrzymywać powiadomienia o każdej wrzucanej przeze mnie treści. Bardzo cieszy mnie to, że mogę być częścią tej społeczności, jak i również cieszy mnie to, że do mnie dołączyliście. Dziękuję Wam za to. A tymczasem zapraszam do dalszej części filmu. Z czym będę dzisiaj pracować? Otóż pomyślałam sobie, żeby wykorzystać do mojego layoutu kolorową pastę teksturową. Ona generalnie jest do zdobienia tkanin. Natomiast ja postanowiłam wykorzystać ją do zabarwienia <clears throat> mojego tła. Wcześniej oczywiście papier skrapowy zabezpieczyłam transparentnym gesso od 13 Arts. Powierzchnię przemalowałam po całości, wysuszyłam z obu stron, żeby papier mi się nie pofalował.
Natomiast w chwili obecnej szykuję swoje elementy do layoutu i przechodzę do dalszego działania. W ten sam sposób możecie podziałać z farbą akrylową albo po prostu możecie wykorzystać akwarelę. Ja jestem tego zdania, że najlepiej wykorzystywać wszystko to, na co mamy ochotę i korzystać z tego, co mamy w domu i bawić się, że tak powiem, jak dziecko. Tak, bo to jest najlepszy sposób. Testując media wiemy, co możemy z nich jeszcze wycisnąć i w jaki sposób możemy je wykorzystać. Jak widzicie, plama jest jak taka sobie. Ja nie jestem jakimś specem od akwareli i akwarelowych teł. Próbuję je tworzyć na różne sposoby i, że tak powiem, działam instynktownie. Natomiast no, nie jest to nic jakoś specjalnie trudnego zrobić po prostu zwykłego kleksa, zwykłą plamę. Jakby nie mam specjalnego pomysłu na ten layout. Wiem, że chciałam się pobawić mediowo, wiem, co jeszcze chcę wykonać na tym tle. Jak zwykle pobawić się warstwami. No i wiem, że chcę użyć wszelkiego rodzaju skrawki pasujące do mojego zdjęcia i do koncepcji. Ostatnio bardzo dużo tworzę w Art Journalu, w związku z czym wszelkie resztki mediów, które zostają mi na macie, zawsze zbieram na jakieś tam dodatkowe, przypadkowe tło, które będę mogła kiedyś tam w przyszłości wykorzystać. Zdecydowanie polecam każdemu. Przed przejściem do kolejnego etapu warto wysuszyć naszą pracę. Oczywiście z obu stron przypominam o tym, żeby papier się nie falował. Tymczasem sięgam po kolejną pastę. Tym razem pasta jest taka bardziej perłowa, metaliczna. Bo chciałam się pobawić i zobaczyć, która fajniej wygląda na layoutie. Jak widzicie, podczas nakładania błyszczy się, tak opalizuje, jest taka właśnie perłowa. Co da fajny efekt, ale zauważyłam, że ta jest jakby bardziej gęsta, bardziej po rozwodnieniu jest bardziej taka w swej strukturze mięsista. Nie wiem, jak to nazwać. Dodaję różnego rodzaju kleksy, chlapania. Po prostu daję się ponieść temu, co wyjdzie. Oczywiście ja jako zagorzała fanka turkusu używam koloru turkusowego, natomiast Wy możecie używać kolorów takich, jakie Wam pasują. Tak samo korzystając na przykład z dwóch warstw mediów do tworzenia tego tła kleksowego, również możecie wykorzystać dwa różne kolory.
Pamiętajcie jednak o zasadzie łączenia kolorów, żeby nie wyszło Wam tak zwane błotko. Nie jest to najprzyjemniejsza rzecz, a nierzadko trudno z tego wybrnąć. Chociaż my, skraperki, mamy swoje sposoby na rozwiązanie różnego rodzaju problemów, nieudanych eksperymentów. Niemniej jednak czasem może to spowodować powiedzmy jakąś blokadę twórczą i wtedy nam się odechciewa. Bawię się i chlapię i suszę. Także no, kolejne etapy. Tak czy inaczej, przemieszałam dwa rodzaje past teksturowych ze sobą. Co jakiś czas widać połyskiwanie tej perłowej. Natomiast w chwili obecnej suszę ponownie z obu stron moje tło, ponieważ zamierzam dodać do niego kleksy kontrastujące, czyli właśnie czarne. Kleksy robię z użyciem mgiełki Pentart i chlapię słomką. Jest to dla mnie najwygodniejszy sposób robienia kleksów, aczkolwiek jak widzieliście, pędzlem też się da. Każdy ma swój ulubiony sposób, każdy lubi inne narzędzie. Ja próbowałam wielu i chyba najlepiej robi mi się kleksy słomką. Nie wiem, no tak czy inaczej staram się kleksy zawsze robić, zanim dodam zdjęcie, chociaż zdarza mi się, że na koniec też rzucam kleksy. Dalszy etap mojej pracy. Stwierdziłam, że skoro wykorzystałam pastę do efektu akwarelowego tła, to czemu nie skorzystać też na przykład z powiedzmy techniki może tuszowania, ale z użyciem pędzla. Nakładam sobie pastę dosyć cienką warstwą na macie. Biorę pędzel, to jest pędzel Joy Craft, ale podobny ma Tim Holtz. I nabieram na ten pędzel pastę, po czym z użyciem szablonu maski, w tym wypadku to jest maska, nakładam na mój layout. Jest to świetna maska od Mariana Design. Tutaj jest jakby plan miasta, w zasadzie dwa. Maska jest dostosowana do tworzenia teł na kartkach DL, ale jak widzicie w mediowych layoutach również się sprawdzi.
Teraz wzięłam tusz. Są to tusze archiwalne i nakładam je z użyciem gąbeczki kopułkowej. Kolory dobierałam tak, żeby pasowały pod mój layout, ale niekoniecznie, żeby wszystko się wyróżniało. Lubię tła, które są gęste, gdzie jest dużo warstw, dużo wzorów, ale nie lubię takich bardzo, bardzo zabałaganionych. To znaczy moje tła są w ogóle zabałaganione. Niemniej jednak staram się, żeby te elementy wszystkie do siebie pasowały i ze sobą współgrały, czyli żeby tworzyły jedną całość, a nie takie dodane elementy od czapy. Ok, postanowiłam, że dodam jeszcze coś innego. Wzięłam sobie kolejny szablon i pierwszą pastę, od której zaczynałam, tą matową, i dodaję wzór przez ten szablon. I tutaj jest taki mały trik. Niezależnie od tego, jakiej gęstości macie pastę, warto popatrzeć, jak rozkłada się wzór na waszym szablonie i pracować z tą pastą wzdłuż tego wzoru. W momencie, kiedy jest to taki wzór, jak ja mam, że jest dużo linii i te pasy są tak mniej połączone tymi mostkami, może się zdarzyć tak, że wjedziecie pastą pod spód, pod szablon i wtedy stworzycie sobie zaciek. Działanie wzdłuż wzoru, a nie w każdą stronę, spowoduje ułatwienie prostego i czystego nałożenia pasty przez szablon. Ok. Dalsza praca już w zasadzie nie wymaga mojego tłumaczenia, bo jest to po prostu zwykłe dobieranie elementów, papierów ze skrawków. Zawsze tak działam, że dobieram kolorystycznie jakieś skrawki papierów, które mi zostały i tworzę z nich warstwy. Bardzo lubię dodawać elementy stemplowane na moim tle i te zazwyczaj są w kontrastującym kolorze. W tym momencie wybrałam kolor czarny i stempel do Mix Media od Stamperii. Te stemple, jak widzicie, są na piance, ale one są niemontowane do bloczka. Ta pianka nie przykleja się do bloczka. One są idealne właśnie do pracy w taki sposób, w jaki ja je nakładam. Działam tak no, na czuja.
Nie zastanawiam się, gdzie odbijam stempel. Odbijam je tam, gdzie mi czegoś brakuje, gdzie chciałabym uzupełnić kompozycję. I działam raczej w obrębie dookoła, ponieważ wiem, że w środku będą umieszczone warstwy, więc bez sensu jest tworzyć tło tam, gdzie go nie będzie widać. Oczywiście dodawanie papierów, warstw i różnego rodzaju elementów do Waszych layoutów czy kartek jest, można powiedzieć, prostą sprawą. Wystarczy pilnować kolorystyki, odcieni, ewentualnie pasujących do siebie elementów. Ale zdarzają się też te trudniejsze momenty. Ja tutaj mam dobrane w miarę pasujące do siebie elementy, ale jak się okazuje, nie bardzo mi coś tam tak zwanie pykło. Szukam kolorystycznie pasujących bardziej papierów i już od jakiegoś czasu bardzo lubię porwany papier, czyli nie bawię się w odmierzanie pasków, w równe przycinanie gilotyną. Ja po prostu cieszę się tym procesem twórczym, więc uważam, że nie warto marnować czasu i stresować się odmierzaniem czegoś i dopasowywaniem. Jeżeli mam jakiś skrawek pasujący i nie muszę przy nim wiele robić, to jest to już połowa sukcesu. Jak widzicie, po prostu zbieram to, co mam <laughs> i na tym działam. Przygotowałam sobie również dodatkowe elementy. <laughs> Tutaj mój kot, nie ten ze zdjęcia, ale inny, pomagał mi skrapować. Poszedł sobie. Przygotowałam sobie różne elementy, na bazie których będę jeszcze wykonywać zdobienia. Tytuł gotowy, ten jest akurat z papieru akwarelowego. Wybrałam sobie różne rodzaje i dobrałam coś, co mi pasuje bardziej. Niestety okazało się, że może tego nie widać aż tak mocno na filmie, ale ten napis był taki za bardzo niebieski-niebieski. Postanowiłam, że wykorzystam tusz, który wcześniej używałam do tuszowania strzałek. Okazało się, że wzięłam inny. Wzięłam zielony. No i się zaczęło. Napis zrobił się taki rdzawy, co mi się nie bardzo spodobało. No i tutaj wkracza skraperka do boju. Trzeba zamaskować to, co się zepsuło.
No i tak, i próbuję na różne sposoby. W tej chwili napis jest bardzo, bardzo, bardzo niewidoczny. No ale tak, tu pracuję nad layoutem i myślę, jak to zamaskować. Już sobie zaplanowałam, że będę malować ten napis, ale czekam, aż mi się trochę ten tusz pigmentowy wchłonie, ponieważ biały tusz pigmentowy dosyć długo schnie i nie chcę, żeby mi zdewastował mazak, którym zamierzam pomalować ten napis. Także w międzyczasie szykuję sobie warstwy, podklejam to, co mogę podkleić, a tamta dalsza część <laughs> czeka, czyli poprawianie błędów. Bardzo często mówi się, że w scrapbookingu błędy, które popełnimy, są idealną możliwością do upiększenia naszego layoutu czy naszej pracy. Także tutaj to ewidentnie tak zadziałało. I to chyba jest, wiecie, stres, bo ja tak się przejęłam tym, że szykuję film specjalnie na dzień scrapbookingu, że chciałam, żeby wszystko było idealnie, no i nie jest. Tutaj, jak widzicie, też się zastanawiam, czy zdjęcie ma być prosto, czy warstwy mają być prosto. Ostatecznie po prostu jak przykleiłam, tak przykleiłam. Tusz biały się w miarę wchłonął, więc napis był już lekko widoczny na moich warstwach, ale chcę jednak, żeby bardziej się odznaczał. Więc krawędzią markera pigmentowego Deco Brush od Karin pokrywam ten napis. No i cóż, znów jest on niebieski, ale już nie tak mocno niebieski jak był. Tyle, że no chcę, żeby to bardziej było widać, co tam jest napisane, więc dodaję jeszcze taki jakby obrys markerem akrylowym, taką linię kontrastującą, żeby ten napis był bardziej i bardziej czytelny. Mam nadzieję, że wszystkie moje porady Wam się przydały. Mam nadzieję, że zainspiruje Was mój layout do stworzenia jakiejkolwiek pracy i że weźmiecie udział w moim konkursie. Tymczasem dziękuję Wam raz jeszcze za oglądanie tego filmiku, za dołączenie do Międzynarodowego Dnia Scrapbookingu. Przypominam, że na fanpage'u Dzień Scrapbookingu są różne konkursy i informacje o rabatach w różnych sklepach scrapowych. Przypominam również o zabawach toczących się na fanpage'u Świata Pasji. I do zobaczenia w kolejnym filmiku. Pa!